Okej, możecie sobie zobaczyć demona, jak chodzi. Chodź! A masz chodzić! A ja już nie mam smaczków, chodź! <laughs> Widzicie, myśli, że dostanie kaczkę. A my już nie mamy, bo wszystko zjadł. Misiu, przyszliśmy tu chodzić, pracować, a nie leżeć. Demon jednak zdecydowanie woli odpoczywać niż pracować, ale nie szkodzi, bo i tak zaraz go tutaj sobie zabiorę do tego, żeby on ćwiczył. Demon! Musimy chodzić chwilę, tak? No, okej, także my Was żegnamy, ja go tutaj będę mobilizowała do pracy.